Przyjechaliśmy testować dzisiaj nową strefę Sweet Valley, w końcu otwarta. Idziemy.
Wow, są tu lody!
No, widzisz, są lody.
Tak, to tam możemy zobaczyć. O, jakaś księżniczka widzę. Chyba będzie teatr.
Tutaj jest ta kolejka Choco, zaraz na nią pójdziemy.
Mining, to kopalnia, to jest kostar chyba w kopalni jakimś, nie wiem co to jest.
Zaraz pójdziemy sprawdzić, ale tu jest pięknie kolorowo, tak cukierkowato. Toalety nawet są cukierkowate. O, i tu jedzie właśnie do góry ten nasz Choco, którym jechaliśmy przed chwilą.
To są bardzo...
Bardzo fajna kolejka, trzy razy się wjeżdża do góry, trzy razy opada, fajne zakręty, nie jest do góry nogami.
Jest bardzo długi, on tak...
Tak, jest długi.
On jedzie trzy razy, no i ciągle... I przypomina, że to się nigdy nie kończy, ale się skończyło, już wyszliśmy. Słodyczowa muzyka, mamo.
Mhm. A tam jest karuzela jeszcze. Tu się wchodzi na filiżanki.
Twist Tea, chyba się tak nazywa, tea to filiżanka, więc tam idziemy.
Idziemy. O, tutaj nawet ładnie cukierkowato, świątecznie.
Wszystko jest tu cukierkowato i smacznie, ale nie, to nie są prawdziwe słodycze, to są tylko kamienie zbudowane.
Smacznie tu jest, no. Tak.
Więc nie możemy jeść. Mi się ma...
Ale, ale aż się chce słodkości.
Aha, ale mi się marzy, żeby jak zbudowali ten park z prawdziwych słodyczy, to bym je zjadł. Są donaty. Za.
No, zaraz będziemy jechać na tej.
To się rymuje się ze Twisterem, no Twister to się...
To na traktorki idziemy?
Tak. Ej, tu jest znak, wejście. To wygląda jak wejście tutaj.
Zobacz, jaka fajna budka telefoniczna.
Ale z donatami, wszystko jest słody słodyczy, nie?
No. Są tutaj fajnie, yy, blisko siebie te atrakcje. Idziemy tutaj, idziemy na traktorki. Tu jest latająca chata, a tutaj zaraz jest wodna też atrakcja, szczela się do drzewa. O, tutaj właśnie się szczela, to za chwilkę pójdziemy, a teraz idziemy na traktorki na farmę.
Wyskakiwa, no bo tak nie można.
Dobra, jedziemy traktorkiem teraz.
Słodyczowe owce, może to są z waty cukrowej, no bo wszystko jest słodyczowo.
Tak, mamy farmę taką fajną, cukierkowatą.
To dlatego były te lizaki. Myślałem, że to są te lizaki do dekoracji, że jak do wejścia, ale nie, tu są tylko do farmy.
Tak. Fajna ta farma. O, jakie krówki.
Ja myślę... Aha. Dotknę je.
Krowy dotkną je za noski.
Nie?
Eskimoski. O, lizaki. Tu są te zwyczajne, a to są takie ten.
Tak, idziemy teraz na tą kolejkę z tym drzewem na słodyczowe zwierzaki. Taki fajny labirynt mamy do przejścia. No niestety na tej nie możemy jechać.
To busa albo na safari.
Szymek już jest za wysoki. Ja też tylko do metra pięćdziesiąt. Teraz idziemy na wrzeszczącą chatę. O, tutaj ją mamy i ona się chyba podnosi i kręci i tu możemy. Siedzimy i będziemy latać zaraz, nie? Tu możemy.
Tak. Ne?
Tak, tu są sweet shake'i, zimne drinki.
Żeby możemy się oświeżyć.
A my idziemy teraz do następnej kolejki.
To może byś sobie kupiła, jak możemy wyjść.
Szymek płynie takimi łódkami i gdzieś tam chyba utknął. Jest jakaś awaria. Super. No, płynie Szymek.
Jem czekoladowe lody.
Dobrze.
Zielona guma balonowa. Ty jaki chcesz?
To są chyba waty cukrowe.
Upał niemiłosierny dzisiaj. Wyszliśmy ze Sweet Valley, idziemy do Smoczego Grodu zjeść pizzę teraz. My tam mamy swoje ulubione. Strefę oceniamy na piątkę z plusem. Kosterki fajne. No niestety nie można na nich nagrywać. Może uda mi się nagrać, jak same jadą. Ale jest mało ludzi dzisiaj, o dziwo. Także y, musiałabym tam stać i czekać, aż on po prostu pojedzie, aż się ludzi nazbiera. Także idziemy sobie zjeść teraz, może później się uda. Y, zaliczyliśmy chyba wszystkie atrakcje w tej strefie.
Tak, ale się było mało.
No. No i, i a nie jednej nie zaliczyliśmy, tej właśnie z tym drzewem, ze zwierzątkami, bo ona jest właśnie dla mniejszych dzieci, Szymek już jest za duży. Ja też. <laughs> No.
Tak, chodzi o ten strzelanie, nie?
Tak, o to strzelanie, no.
Ale to jest dla dzieci, to my już wiemy.
Takie wodne strzelanie, ale ja tu będę z dziewczynkami jeszcze na Dzień Dziecka. Zabieram dziewczynki od brata, robię im taki prezent. Także one sobie przynajmniej poszczelają.
O, będzie znaczy Malwinkę i jem.
Ha, ha, ha.